Drodzy bracia i siostry, w tę dzisiejszą środę, Środę Popielcową, rozpoczynamy kolejny wielki post w naszym życiu. To czas intensywniejszego niż zwykle nawracania się. Ale jak nam przypomina dzisiejsze pierwsze czytanie, nawrócenie nie polega na zewnętrznych rzeczach. Mówi prorok Joel: rozdzierajcie wasze serca, a nie szaty. Zmieńcie wasze serca, bo jeśli serce nie zmieni się, tak naprawdę nic się nie zmieni. Wysiłkiem woli, owszem, możemy coś osiągnąć, ale to ma zawsze krótkie nogi i kończy się ostatecznie klęską, jeśli temu naszemu wysiłkowi nie towarzyszy otwarcie się na Pana Boga, to znaczy zrobienie Mu miejsca w naszym życiu, aby to On nas przemieniał, a nie my samych siebie. W dzisiejszych czytaniach szczególną uwagę zwróciło mi zdanie, czy raczej prośba, niesamowicie mocna prośba świętego Pawła. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. I zacząłem szukać w oryginale greckim drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, co to znaczy pojednajcie się z Bogiem. Nam się wydaje, że wiemy, co to znaczy pojednać się z Panem Bogiem. Tam to występuje słowo katalageste, a katalago poza kontekstem biblijnym, tym Pawłowym, w języku greckim, starogreckim, oznacza przede wszystkim pojednanie się męża z żoną, pojednanie się w małżeństwie. I tam w głębi jest coś takiego, co nam rzuca światło na tym, jak ma wyglądać pojednanie z Bogiem. Chodzi o to, żeby uczynić miejsce w swoim życiu, czy w sposób fizyczny dla męża czy żony. Bo sami wiecie, zwłaszcza ci, którzy żyją w małżeństwach, że jeśli małżeństwo jest w kryzysie, że jeśli mąż z żoną nie są pojednani, to brak jest nie tylko tego psychicznego miejsca dla męża czy żony w tej drugiej osobie, ale jakże często brak jest także przy niej czy przy nim w łóżku tego miejsca fizycznego. Czasami ten mąż, najczęściej chyba mąż, musi opuścić sypialnię, czy może żona się wynosi gdzie indziej. I pojednać się, to katalago oznacza zrobić miejsce Przy sobie, w swoim życiu, więcej nawet niż przy sobie, w sobie, dla tej drugiej osoby. Ten obraz małżeństwa święty Paweł bierze też, nie? Bo to słowo musiało mu się z tym kojarzyć, abyśmy się właśnie pojednali z Bogiem, to znaczy abyśmy uczynili miejsce dla Boga w naszym życiu i w nas samych, abyśmy ustąpili Mu tego miejsca, które Mu się słusznie należy, pierwszego miejsca. I to oznacza też słowo sprawiedliwość, bo mówi apostoł dalej, On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. On przysłał swojego Syna, aby wziął na siebie nasze grzechy, to znaczy to, co nas od Boga oddziela, to, co zajmuje w naszym życiu miejsce Boga, aby to wziął, aby to usunął i abyśmy się stali sprawiedliwością. A słowo sprawiedliwość w Biblii nie oznacza tego, co my pod tym słowem najczęściej rozumiemy i co nawet jest zapisane na nagłówku papieskiego czy watykańskiego dziennika Osservatore Romano. Tam jest arystotelesowska, grecka, starożytna definicja sprawiedliwości, która po łacinie brzmi unicuique suum, to znaczy każdemu to, co mu się słusznie należy. My tak rozumiemy sprawiedliwość. Ale sprawiedliwość w Biblii jest inną sprawiedliwością. To jest właśnie zjednoczenie z Bogiem, wspólnota z Bogiem. Człowiek sprawiedliwy to ten, kto jest we wspólnocie z Panem Bogiem, który się z Nim jednoczy. I mówi święty Paweł, abyśmy się stali sprawiedliwością Bożą, abyśmy miejsce, które Bogu się należy, zostawili w naszym życiu i tak stali się Bożą sprawiedliwością, nie naszą ludzką sprawiedliwością. I co więcej, kiedy przejdziemy do Ewangelii, słyszymy słowa, które na język polski nie są najlepiej przetłumaczone. Pan Jezus mówi, strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi. I tu znów to słowo uczynki pobożne. W tekście oryginalnym greckim znów mamy słowo dikaiosine, czyli sprawiedliwość. Tak to też przetłumaczył na łacinę święty Hieronim jako justitia. Więc chodzi właśnie o to, abyśmy tej Bożej sprawiedliwości, tego, co mamy otrzymać, nie wykorzystywali dla siebie. I te trzy sposoby, które podaje nam Pan Jezus, abyśmy czynili miejsce w naszym życiu, w nas samych dla Pana Boga. Te trzy sposoby: post, modlitwa i jałmużna.
Czym jest post? Post jest czynieniem miejsca dla Pana Boga w naszej cielesności. To znaczy odsuwamy, rezygnujemy z czegoś, co napawa naszą cielesność, co jej według nas przynajmniej służy, coś, jakąś wygodę naszego ciała, coś, co temu ciału szkodzić nie będzie, ale co w gruncie rzeczy w tej sferze naszej cielesności zastępuje Pana Boga, co nas zamyka na Niego, żeby tego się wyrzec, zrobić miejsce dla Boga w naszej cielesności. Gdy chodzi o modlitwę, modlitwa dotyczy relacji z Bogiem. Nasza psychika jest utkana z relacji. Rzecz w tym, aby zostawić coś, co zasłania nam i przeszkadza nam w relacji z Panem Bogiem. Być może część przynajmniej tych relacji wirtualnych, które bardziej nam szkodzą niż pomagają, aby ten czas, który poświęcamy na relacje nieużyteczne czy nawet przeszkadzające, zabierające nam czas na modlitwę, właśnie na modlitwę przeznaczyć w tym Wielkim Poście. W ten sposób robiąc w naszej psychice przestrzeń, miejsce dla Pana Boga. I wreszcie ten trzeci, bodaj najważniejszy uczynek. Chodzi o sferę duchową, bo jałmużna dotyczy sfery naszego ducha, walki z bożkami, walki z idolami tego świata, które wchodzą w nasze życie na różne sposoby, poprzez mentalność tego świata, która nam się narzuca. I tym podstawowym idolem tego świata jest pieniądz, dobra materialne. Rzecz w tym, by dać na jałmużnę, bo żeby w ten sposób tego idola z naszego życia wyrzucać, walczyć z nim, by tutaj, w tym miejscu najważniejszym, duchowym, zrobić miejsce dla Pana Boga, żebyśmy się stawali, jak mówi apostoł, coraz bardziej sprawiedliwością Bożą. Ten Wielki Post, ta Środa Popielcowa na początek naznaczona jest popiołem, którym posypywane są nasze głowy. Jaka jest rola popiołu? W starożytności popiół był wyrazem żałoby. Ktoś, kto żył w żałobie, spał na popiele, posypywał się popiołem, bo też przypominało to, co mówi Biblia, że prochem jesteś i w proch się obrócisz. Właśnie to ta świadomość, kim jesteśmy, ta świadomość, że jesteśmy śmiertelni, to jest bardzo ważne. Podstawowa prawda o nas, absolutna pewność, że nasze życie zmierza ku śmierci fizycznej.
I to powinno nas napełniać pokorą wobec tego, który jest wieczny i który chce się podzielić z nami, chce nam dać swoje życie, swoje życie wieczne. A więc ta świadomość, by także z tej motywacji, owszem, może nie najlepszej, bo być może naznaczonej lękiem, zwracać się do Pana Boga w pokorze. Jestem prochem i niczem przed Twoim obliczem, jak mówi poeta. Ale popiół ma też drugą rolę, o której pewnie zwłaszcza młodsi zapomnieli. Ja ją jeszcze z mojej młodości, kiedy byłem ministrantem, pamiętam. Popiołem czyszczono złote czy srebrne naczynia. Teraz mamy pasty, różne inne środki do czyszczenia, ale kiedyś w starożytności, jeszcze w naszych czasach dawnych, nie tak zresztą dawnych, robiono to popiołem. Ja sam czyściłem naczynia liturgiczne w naszym kościele, w naszej zakrystii jako ministrant popiołem. I one potem błyszczały. I o to właśnie chodzi, żeby i ta funkcja popiołu w nas się realizowała, żeby ten Wielki Post i te nasze wyrzeczenia usuwały te wszystkie naloty, które sprawiają, że nie jesteśmy światłem dla świata, że to nasze chrześcijaństwo nie świeci tak, jak tego pragnie Pan Jezus, kiedy mówi: wy jesteście światłem świata. Wy jesteście światłem świata, że to wszystko jest przykryte jakimś brudem, więc właśnie o to chodzi, żebyśmy rozbłyśli, kiedy przyjdzie ten piękny czas, do którego przez ten Wielki Post się przygotowujemy, bo przecież przygotowujemy się do Paschy, żeby to, co Pascha, Wielkanoc przynosi, światłość, żeby ona jaśniała nie tylko na szatach liturgicznych czy na naszych pięknych strojach, które wtedy być może przybierzemy, ale żeby jaśniało nasze życie, żebyśmy rzeczywiście stali się światłem Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Amen.